Pracuję od niedawna w magazynie dużej hurtowni. Pracowników jest tam bardzo dużo i połowy nawet nie kojarzę z widzenia, tym bardziej, że niedawno zacząłem. Wśród nas pracuje Chińczyk, Feng. Fenga znają wszyscy, w końcu to jedyny Chińczyk w firmie. Jest o tyle ciekawie, że Feng nie rozumie ani słowa po polsku. Jedyne co potrafi powiedzieć to spierdalaj! Durni pracownicy nauczyli go tego, wmawiając mu, że to serdeczne pozdrowienie. Co rano w pracy słyszę ten festiwal debilizmu, kiedy każdy kłania mu się, a on uśmiechnięty od ucha do ucha mówi każdemu spierdalaj i macha zadowolony ręką. Olałem temat, ale Feng również do mnie pomachał i przywitał się w ten sam sposób. Wszyscy cały dzień podśmiewali się z niego, wołali za nim durne hasła „Chcesz psa na obiad?” A Feng tylko uśmiechał się, myśląc, że pewnie mówią do niego coś miłego. Było mi go żal. Okazało się, że tego dnia będziemy pracowali razem. Mieliśmy posortować paczki z tego samego działu. W milczeniu robiliśmy co do nas należy, aż wreszcie trafiłem na podarty karton i nie wiedziałem, czy go zaklejać, czy wymienić na całkiem nowy i od nowa zaadresować. Głowiłem się z tym dłuższą chwilę, aż nagle czuję, że ktoś podaje mi grubą taśmę ze słowami „Masz, tym to zaklej”. To był Feng. Trochę mnie zamurowało. Mówię do niego, że jak to? Ty rozmawiasz po polsku? Feng ze stoickim spokojem uśmiechnął się i odpowiedział: Tak, ale nie mam tu za bardzo partnerów do dyskusji. Tak mi jest wygodniej. A poza tym wyobrażasz sobie moją satysfakcję, kiedy co rano mogę tym półgłówkom powiedzieć prosto w oczy spierdalaj, a oni się jeszcze z tego cieszą.